No to Hiszpania czeka, M O P Gnilec. Aktualnie jest godzina szósta czterdzieści. O godzinie trzeciej wyjechaliśmy z Bydgoszczy, e, trochę kilometrów, tam niecałe trzysta zrobione. Tutaj się zatrzymaliśmy, dobre, dogodne miejsce, bo e, jest tutaj i miejsce do zatankowania, i miejsce do zrobienia zakupków. Mamy żabkę dwadzieścia cztery godziny czynną, jest oczywiście M O P, toaleta bezpłatna, więc jeszcze przed granicą z Niemcami zatrzymujemy się, warto sobie zatankować na full, bo wiadomo, w Niemczech droższe będzie paliwko i jedziemy dalej. Także zobaczymy, jak to będzie na trasie. Jak na razie oczywiście tutaj w większości autostradami, więc nie było problemów, mało jakichś remontów, aczkolwiek zawsze mogą się jakieś zdarzyć. Kolejny postój na wysokości Stussen, czyli już w Niemczech. jeden euro toaletka, maszyny przejściowe, takie brameczki, także można sobie poradzić. No i restauracja, coś zakupić, zaparkować, zatankować i jedziemy dalej. Z Niemczech udajemy się do Dijon na południu Francji, gdzie mamy zabukowany nocleg. Autostrady niemieckie, chociaż bezpłatne, to nie są zbyt ciekawe, nie ma tu żadnych ciekawych widoków, trasa dość mocno się dłuży. W Niemczech zrobiliśmy jeszcze postój na obiad w McDonaldzie. W opisie znajdziecie pineski do miejsc, w których się zatrzymaliśmy. Ułożone są chronologicznie według filmu. Granicę niemiecko-francuską przekroczyliśmy około godziny dziewiętnastej. Po przejechaniu kilku kilometrów czekały nas bramki, gdyż autostrady we Francji są płatne na takich samych zasadach jak w Polsce. Specjalnie dużo nie nagrałem, ponieważ już ciemność nastała, ale jechaliśmy cały czas autostradą i o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści byliśmy w hotelu. Nocleg tranzytowy w drodze do Hiszpanii to priorytetowa sytuacja na odpoczynek w drodze, także zatrzymaliśmy się w hotelu Premier Class, ale szczerze Wam powiem, nie polecam. Nie polecam, stanowczo nie polecam Wam. Obsługa przede wszystkim, mało tego, że ledwo, ledwo w angielskim mówią, mówią lub już nie mówiąc o jakimś polskim, wszystko po francusku, więc problem tutaj jest z dogadaniem się. No cóż, no przespaliśmy się, śniadanie spoko dobre, co tutaj yy, chociaż tyle było z tego. Problem wynikł z pokojami, nasze klucze nie działały i tak dalej, także, także nie było zbyt super ciekawe. No ale cóż, przespaliśmy się, ruszamy w dalszą drogę, jeszcze przed nami ponad siedemset kilometrów do Santa Susana, Hiszpania.
Za mną Market Leclerc, francuska bagietka obowiązkowo musi być, więc zakupiona. No i do tego jakaś kawka. No i lecimy dalej, lecimy dalej w drogę. Taki postój w Lyon na trasie do Hiszpanii. Można się zatrzymać praktycznie w centrum miasta, więc są dogodne postoje. Toalety są bezpłatne. Praktycznie w całej Francji nie ma z tym problemu. I e, z rana jesteśmy godzina jedenasta dwadzieścia. Nie ma problemu też z parkingami, więc, więc spoko. No i lecimy dalej w trasę. Jak na razie pogoda w cieniu około siedemnastu stopni. W słońcu jest cieplutko na krótkim rękawku, jak widzicie, i jedziemy. Stacja Esso, jak każda z wielu stacji, benzynka i oczywiście jakiś sklepik travel, czyli można sobie zakupić kawkę, coś zjeść, coś wypić. Ceny pokazuję Wam, jakie tu są. Benzynka dwa euro na dzień dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc tak to się wygląda, rozkalkulowuje. Gdzieś tam widziałem nieco tańszą benzynkę, szczególnie jeśli ona nie jest po autostradzie, tylko w jakimś mieście, no to taki jeden dziewięćdziesiąt euro i czasem coś tam niżej, a na autostradach we Francji już dwa euro, także pomnożone przez nasze cztery pięćdziesiąt, zaokrąglając, to mamy dziewięć złotych. Srogo. Zaraz po przekroczeniu granicy francusko-hiszpańskiej stacja Repsol z toaletami, z Burger Kingiem. Co prawda Burger King jest tylko po jednej stronie autostrady, ale można, e, ulicy raczej, bo już z autostrady już wcześniej trochę zjeżdżamy, ale można do niego przejść sobie e, tunelikiem tam na horyzoncie, widzicie znaczek Burger Kinga. Także można sobie przejść i zjeść coś, ale można też na stacji wypić kawkę, zjeść i oczywiście zatankować samochód. jeden osiemdziesiąt z małym haczykiem euro, jeśli chodzi o cenę dziewięćdziesiątki piątki.